Trochę więcej entuzjazmu, panowie.
Nie mam entuzjazmu, ale nie wiedziałem, że nas wywołasz. Jeszcze coś Zaskoczeni. Może może dwa słowa? Prezes się stresuje bardzo, ja mam doświadczenie większe. Cześć, dzięki Konrad bardzo. Mogę? Oczywiście. <clears throat> Drodzy Państwo, chcieliśmy bardzo podziękować za takie wyróżnienie. Przede wszystkim chcieliśmy podziękować bardzo klubowi A Z S Częstochowa za to, że pomógł nam w reaktywacji Radia Fon. To jest niezwykle dla nas ważne. Brakowało w częstochowskim eterze lokalnego radia sportowego, które promuje kluby sportowe, które je wspiera, które przekazuje informacje na żywo. Próbowaliśmy to zrobić i nam się to udało, także dziękujemy A Z S-owi, dziękujemy Konradowi Pakoszowi, który swoją wiedzą, doświadczeniem, w zasadzie kwestia dwóch es em esów, kiedy, <laughs> kiedy, kiedy w sobotę piątego chyba marca transmitowaliśmy mecz Rakowa z Radomia, był drugi S-, był es em es do Konrada. Robimy A Z S Będzina. Odpowiedź była: robimy. Ja mówię, tak, w Radiu Fon. No to robimy. No to zrobiliśmy. Także dziękujemy bardzo A Z S-owi. E, kilka słów jeszcze pana prezesa Rajka, tak?
Tak, przypomniała mi się właśnie ta sytuacja z szóstego marca, to był drugi dzień działalności dopiero Radia Fon, nieplanowana transmisja z Będzina, wtedy jeszcze spotkanie przegrane, ale później gdzieś te wyniki zaczęły chyba tak iść w parze z transmisjami. Konrad transmitował spotkanie z Kielc, po którym A Z S miał już zapewnione rozgrywki plus ligi na kolejny sezon. Na razie to tyle, jeżeli chodzi o transmisje siatkarskie. Sezon się kończy, ale oczywiście to nie koniec naszej działalności w siatkówce. W nowym sezonie również będziemy z transmisjami, będą magazyny sportowe, magazyny siatkarskie. No i cóż, na razie w internecie, ale już niedługo w eterze, także no mamy nadzieję, że razem fajnie nam się to wszystko będzie układało i ta współpraca będzie bardzo owocna. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.
Panie prezesie, kończymy sezon A Z S-u Częstochowa, ten na hali zakończony już nieco wcześniej, ale siatkarze już rozpoczęli przygotowania do kolejnego. No to mamy nadzieję na tą kolejną progresję. Było czternaste, teraz jedenaste, no to trzeba się co najmniej o te trzy w kolejnym sezonie posunąć do przodu.
Oczywiście, że tak. Ja myślę, że mm, apetyty były na pewno większe i nie ukrywam, że nawet w wypowiedziach przed sezonem ja jako prezes deklarowałem, zresztą takie założenia, bo i potencjał był, były, żebyśmy jednak walczyli o miejsce między ósmym a szóstym. Raz jeszcze podkreślę, że niestety trochę sportowego pecha spowodowało to, że, że no nie udało nam się osiągnąć tego wyniku, ale ja myślę, że to jedenaste miejsce, które obroniliśmy i pewnie wygraliśmy z zespołem, który w zasadniczych rozgrywkach zajął, czyli z Bielskiem, wyższe miejsce, dwa mecze wygraliśmy pewnie, jest dla nas satysfakcjonujące. Oczywiście, że w przyszłym, w przyszłym sezonie nasze, nasze apetyty, ale w ogóle nasze ambicje są wyższe, bo ja uważam, że zespoły typu A Z S Częstochowa Te, które mają średnie budżety między trzy a cztery miliony, a takich zespołów jest praktycznie osiem, mogą spokojnie walczyć o miejsce nawet piąte. Także naszym, naszym aspiracjom, zobaczymy oczywiście, na ile nas będzie finansowo stać, będzie zajęcie na pewno wyższego miejsca.
My jako Radio Fon wystartowaliśmy piątego marca, już szóstego marca transmitowaliśmy pierwsze spotkanie z Będzina, A Z S wtedy bodajże był albo trzynasty, albo czternasty, skończył na jedenastym, no to może nasze radio, zrobimy sobie małą reklamę, było takim dobrym znakiem, dobrym omenem dla siatkarzy.
Ja myślę, że na pewno tak. Ja pamiętam, bo jestem w A Z S-ie od dwudziestu lat, kiedy jeszcze Konrad Pakosz pracował w tym radiu i kiedy, kiedy żeśmy zdobywali Mistrzostwo Polski, Wicemistrzostwo Polski, kiedy później byłem prezesem, zawsze Radio Fon z nami było i życzę wam wszystkiego najlepszego i myślę, że e, było, jest takie powiedzenie, wszystkie ręce na pokład, czyli e, również to, te medialne, ta medialna pomoc jest dla klubu potrzebna, a życzę Państwu, abyście z nami odnosili sukcesy.
Z nami kolejny gość, tym razem pan Andrzej Szewiński, którego spora część kibiców tych starszych bardziej pamięta jeszcze z siatkarskich parkietów. No i od razu pytanie, kiedy powrócą te mecze, takie jak kiedyś przed laty z Mostostalem Kędzierzyn, kiedy znów ta hala w Częstochowie podczas spotkań siatkarskich będzie mogła się wypełniać do ostatnich miejsc?
No najważniejsze, że, że mamy drużynę w Ekstraklasie, bo to jest jak gdyby podbudowa i dzięki temu można na, na przyszłość jakiś taki sportowy biznesplan przygotować, czy taka y, y, pełna współpraca tutaj wszystkich klubów w Częstochowie, uczelni, tak żeby, żeby, żebyśmy mieli zawodników, tak jak ja przychodziłem do Częstochowy, y, z pięć lat studiowałem, mieszkałem w akademiku i identyfikowałem się z tymi barwami biało-zielonymi. I ja bym chciał, żeby też zawodnicy przychodzili nie na rok, nie na dwa, żeby nie było takich najemników, tylko żeby po prostu to byli zawodnicy, którzy tak, spojrzy się na człowieka i tak, to jest A Z S Częstochowa, to jest ten biało-zielony wojownik. I, no i myślę, że tutaj też działacze dołożą wszelkich starań, żeby to w tym kierunku poszło.
Zakończenie sezonu częstochowskiego A Z S-u, ostatecznie jedenaste miejsce, jest progresja, no i można powiedzieć A Z S ostatni z klubów, który został nam w Ekstraklasie. Panie prezydencie, krótko o tym, jaki to był sezon i jakiego oczekujemy w następnym sezonie w Częstochowie.
Trzymam kciuki za nasz A Z S. Mam nadzieję, że w przyszłym sezonie będą mieli więcej szczęścia. Kluczem jest to, żeby trafić z formą na igrzyska. Tutaj okazało się, że forma obudziła się już pod koniec igrzysk, czyli pod koniec sezonu, ale to i tak pozwoliło na to, żeby z niezłym wynikiem, jak na, jak na początki, zakończyć ten sezon. Trzymam kciuki, że A Z S-owi pójdzie jeszcze lepiej w przyszłym sezonie i że będziemy mogli w tej Ekstralidze walczyć o najwyższe podia.
Jest nadzieja, że ta hala zacznie się wypełniać, hala na Zawodziu, tak jak kiedyś przed laty, hala Polonia, kiedy dwie godziny przed meczem czasem już brakowało miejsc na schodach?
Wszystko będzie zależało od tego, jak chłopaki będą grać i ja tu wierzę w to, że pokażą kawał dobrej siatkówki, a wtedy jesteśmy spokojni o to, że będzie frekwencja, będą wpływy z biletów i będzie ten najważniejszy sponsor, jaki, jaki każdy klub sportowy może mieć, czyli kibice, którzy kupują bilety i w ten sposób wspierają ulubioną drużynę.
Panie prezydencie, dziękujemy bardzo. Tyle prezydent Częstochowy Krzysztof Matyjaszczyk. Z nami teraz Ryszard Bosek, dyrektor sportowy A Z S U. Panie Ryszardzie, nie można nie zapytać, korzystając z takiej okazji, o transfery na nowy sezon. Są już jakieś plany? Pewnie i tak nie będziemy mogli ich zdradzić, no bo inne kluby nie śpią.
No nie, my jakieś tam podgotowania robimy, ale transfery w lidze zawodowej zależne są od funduszy. Ponieważ fundusze mamy jeszcze niezdefiniowane, to mamy jakby takie umowy wstępne. Nie ukrywam, że musimy trochę się zabezpieczyć. Za dużo nie możemy, bo tuzem nie jesteśmy i wiadomo, że ci zawodnicy najlepsi to nie są w naszym zasięgu. Chyba żeby nagle, żebym wygrał loterię tą za sześćdziesiąt, to ja od razu tutaj deklaruję się, że dołożę się grubo, ale to musi ktoś mi pomóc wygrać.
Może też jakiś szejk by nam pomógł z dalekich krajów powrócić na te szczyty, pojawiając się w Częstochowie. Mówimy też o innych sponsorach, apelujemy do nich, no bo chcielibyśmy, aby ta siatkówka w Częstochowie pięła się cały czas gdzieś do tamtych czasów sprzed dziesięciu, sprzed piętnastu lat.
No, ja studiowałem z, z, z jednym przyjacielem moim, który potem został wiceministrem w Emiratach Arabskich, ale on już jest na emeryturze i chyba nam nie pomoże. Ale tak mówiąc poważnie, no na pewno potrzebnych mamy. No Częstochowa trochę się zmniejszyła, zmniejszyła się jej chyba waga taka polityczna i w związku z tym na pewno mamy kłopoty i chyba będziemy mieli. Dlatego musimy raczej się przygotować do tego, żeby zrobić drużynę jak najlepszą, ale z tego, co chyba będzie w drugiej grupie, to raczej z pierwszej będzie kłopot.
Na razie tego nie przesądzamy, do nowego sezonu długo. Panie Ryszardzie, tak jednym zdaniem podsumujmy to jedenaste miejsce. No mogło być zdecydowanie lepiej, były te kontuzje, ale w końcówce i tak A Z S się dźwignął, bo groziło nam czternaste.
No ja wbrew temu, co, co generalnie malkontenci mówią, to uważam, że przy, przy takich nakładach finansowych, jakie mieliśmy i przy jest niestety dwóch nieszczęśliwych kontuzjach, bo trzeba powiedzieć, że mieliśmy kontuzjowanych prawie podstawowych zawodników, bo Redwitz tylko nie był, chociaż też przez moment, to, to jedenaste miejsce to dla nas jest wielkim wynikiem i, i tutaj chciałbym na pewno pochwalić trenera, bo, bo ja w tym roku pomagałem mniej ze względu na to, że szukałem pieniędzy, A on wytrzymał ciśnienie, wytrzymał ataki krytyki, które były dosyć mocne i uważam, broniąc go bezpodstawne, bo wiadomo, że to nie jest trener z dość wielkim doświadczeniem trenerskim, ale zrobił taką drużynę, która gdyby nie kontuzje, pewnie było dobrze i uważam, że krytyki mu się nie należą, jeżeli to pochwały. I chwała mu za to, że jedenaste miejsce, bo tak jak powiedziałem, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach to jest jego zasługa, że umiał ten zespół zmobilizować, że umiał przetrzymać przede wszystkim w tych momentach, kiedy, kiedy się przegrywa pięć czy sześć meczów pod rząd, to w szatni jest dosyć słabo. A on potrafił, jego chyba doświadczenie zawodnicze spowodowało to, że umiał utrzymać szatnię, bo, bo wiadomo, że kiedy się tyle przegrywa, to nie jest łatwo mobilizować się na te mecze, a te najważniejsze mobilizacja była i myślę, że jedenaste miejsce. Oczywiście chci-, wszyscy byśmy chcieli być w ósemce, w trójce, medale, ale każdy musi stać nogami na ziemi i wiedzieć, czego się spodziewać. I ja, mnie się wydaje, że to był sukces dla klubu.
Mam nadzieję, że Michał Bąkiewicz dalej z sukcesami będzie prowadził drużynę częstochowskich siatkarzy. Jak słyszeliśmy od Ryszarda Boska, ma komfort pracy. Dziękujemy bardzo za te kilka słów podsumowania sezonu A Z S-u Częstochowa dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście.